Ekonomia szczęścia Piotra Michonia. Odcinek dwieście dwudziesty drugi. Czyta Jacek Kaczmarski. Subiektywno-naukowy dekalog dobrego podróżowania. Część pierwsza. Nie jestem guru od odpoczywania. Zdarzało mi się wracać z wyjazdów bardziej zmęczonym niż przed nimi, a mimo to tęsknić za kolejnym. Dlatego właśnie postanowiłem stworzyć ten nieco przewrotny dekalog dobrego podróżowania. Subiektywny, bo oparty na moich własnych doświadczeniach i błędach, i naukowy, bo z ciekawością zaglądałem do badań nad stresem, regeneracją i szczęściem. Wyszło z tego coś pomiędzy rachunkiem sumienia, dziennikiem podróżnika, a raportem z laboratorium neuronauk. To tekst dla tych, którzy chcą odpocząć mądrze, ani w rytmie animacji basenowych, ani w trybie ekstremalnego survivalu. Co ciekawe i czasem frustrujące, wiele badań pokazuje zupełnie inne potrzeby niż moje. Gdzieś przeczytasz, że największy relaks daje leżenie na plaży przez tydzień, a ja po trzech godzinach dostaję wysypki z nudów. I właśnie to zderzenie nauki z rzeczywistością będzie przewijać się w kolejnych punktach tego dekalogu. Po pierwsze, odłącz się i zmieniaj otoczenie. Mam świadomość, że prawdziwy odpoczynek zaczyna się wtedy, gdy mentalnie wychodzę z Matrixa. Tyle, że nie zawsze jestem gotów sięgnąć po czerwoną pigułkę. Znacznie częściej zostaję podpięty do maila, do terminarza, do wszystkich tych mikrozobowiązań, które razem tworzą makrozmęczenie. A jednak to właśnie to psychologiczne odłączenie kabla działa na nasze samopoczucie jak ładowanie baterii w smartfonie. Najlepiej sprawdza się tu kontakt z naturą, ruch, śmiech z przyjaciółmi czy zanurzenie się w kulturze. Wszystko, co pozwala choć na chwilę zapomnieć, że istnieje trzeba, termin, harmonogram i spotkania na Teamsie. Naukowcy twierdzą, że w tym kontekście szczególnie dobrze działa zmiana środowiska. Nawet krótka obniża poziom stresu i wspiera regenerację psychiczną. Ale to nie tylko kwestia widoków. Chodzi o to, jak działa nasza uwaga. Ekonomiści i biolodzy mówią, że uwaga to zasób, który się wyczerpuje, ale w rzeczywistości wyczerpuje się energia potrzebna, by ją utrzymać. Dlatego na urlopie warto postawić na fascynację, sytuacje, które same przyciągają uwagę bez wysiłku. Patrzysz na fale, zieleń, nieznane uliczki, obserwujesz ludzi i robisz to z naturalnym zaciekawieniem. To tak zwana miękka fascynacja, która pozwala mózgowi naprawdę odpocząć. Dlatego choćby krótki wypad poza codzienną trasę ma sens.
Po drugie, planuj, ale pozostań elastyczny. Podróżowaliśmy autostopem po Pirenejach, gdy naszym celem był Cirque de Troumouse. Z drogi zabrał nas miły starszy pan, który jednak wybierał się na sąsiedni szczyt. Zachęcał nas, by z nim pojechać i w ostatniej chwili, dosłownie już po tym, jak wysiedliśmy z samochodu, w miejscu, gdzie nasze drogi się rozchodziły, przyjęliśmy jego zaproszenie. Następnego dnia przeżyliśmy jeden z najlepszych trekkingów w życiu. Weszliśmy na Pic de la Munia, a Jacques, bo tak miał na imię nasz nowy znajomy, i jego cudowna żona Lucien zaprosili nas do swojego domu na francuskiej prowincji. Dziś to jedno z moich najlepszych wspomnień wyjazdowych i dlatego, choć staram się mieć zaplanowany szkic wyjazdu, to unikam harmonogramów. Spontaniczność sprzyja przyjemności i poczuciu wolności. Zostaw sobie margines na nieprzewidziane przyjemności, zboczenie z trasy, leniwą kawę w uroczym miejscu. Po trzecie, nie zaliczaj. Bo jak już się tu jest, to trzeba, bo inni zapytają, bo na Instagramie wszyscy rozpoznają, w jak niezwykłym miejscu jestem. Zaliczanie miejsc i atrakcji to jest coś, z czego się wyleczyłem w ciągu siedmiu godzin, będąc w muzeach watykańskich. Nie wiem, jak jest dzisiaj, ale gdy tam byłem, do wyboru były cztery trasy zwiedzania. A ponieważ to była moja pierwsza, prawdziwie samodzielna wyprawa na zachód, razem z przyjacielem poszliśmy na najdłuższą, siedmiogodzinną. Zanim dotarliśmy do Kaplicy Sykstyńskiej, zaliczyliśmy wiele sal i korytarzy, gdzie prezentowane były jakże fascynujące zbiory waz, talerzy, zbroi, obrazów, pamiątek i zdjęć. Skończyłem zmęczony, sfrustrowany i z wrażeniem, że nie pamiętam większości. I choć kaplica wiele wynagrodziła, wyniosłem stamtąd coś więcej. Nauczkę na temat tego, jak nie zwiedzać. Urlop to nie lista zabytków, muzeów i restauracji, które trzeba odhaczyć. Badania pokazują, że przesyt bodźców i presja wykorzystania każdej chwili mogą wcale nie zwiększać satysfakcji z wyjazdu, a wręcz ją zmniejszać. Kiedy jesteśmy skupieni na zaliczaniu atrakcji, działamy na automacie. Zwiedzamy, robimy zdjęcia, ale nie mamy czasu na prawdziwe doświadczanie chwili. Po czwarte, znajdź czas, by iść bez celu. Na co dzień plan, kalendarz, lista zadań i bezmiar powinności. Nawet nasze spacery bywają zadaniowe. Do sklepu, do pracy, po dzieci, po dziesięć tysięcy kroków. Urlop to idealny moment, by wyjść z tego schematu. Po prostu wyjść i iść bez celu. Psychologowie zauważają, że brak skupiania się na zadaniu sprzyja błądzeniu umysłu, które wbrew pozorom wspomaga kreatywność, redukuje napięcie i pozwala uporządkować emocje.
Spacer bez celu ma dodatkowy walor. Pozwala zwolnić percepcyjnie. Zaczynasz zauważać detale, zapachy, architekturę, przypadkowe rozmowy na ulicy. To rodzaj uważności, który nie wymaga wysiłku ani praktykowania mindfulness w wersji podręcznikowej. Moje doświadczenia okazują się być zbieżne z tym, co pokazują badania. Na wyjazdach uwielbiam przejść się samemu po nieznanych, nieturystycznych miejscach. Z takich chwil pamięta się często najwięcej. Obserwacje codzienności, nieoczywiste zaułki, spotkania. Będąc w Laosie czy Kambodży, uwielbiałem szwendać się po tamtejszych wioskach. Dziś najlepiej pamiętam domy na palach, umorusane, uśmiechnięte dzieci, ludzi jedzących ryż z kawałkiem ryby przy swoim domu na palach i serdeczność, z jaką się spotykałem. Nawet Angkor Wat się z tym nie równa. Po piąte, wsłuchaj się w rechot żab. Zurbanizowane i mechaniczne dźwięki codzienności raczej trudno nazwać otulającymi. Trzaskające tramwaje, klaksony i wieczne powiadomienia z telefonu raczej nie kojarzą się z relaksem. Dlatego warto czasem od tego uciec. Zwłaszcza że jednym z najprostszych, a przy tym skutecznych sposobów na odstresowanie się są dźwięki natury. Badania i metaanalizy jasno pokazują. Słuchanie śpiewu ptaków, szumu strumienia, a nawet rechotu żab korzystnie wpływa na nasze zdrowie. I to zarówno psychiczne, jak i fizyczne. Słyszałem kiedyś teorię, że w naturze cisza bywa podejrzana, bo często zwiastuje nadejście drapieżnika. Przyznam, nie znalazłem badań, które by to potwierdzały, ale z drugiej strony, kto z nas nie poczuł lekkiego niepokoju, kiedy zrobiło się zbyt cicho? Jedno jest pewne. Badania pokazują, że w porównaniu do zwykłej ciszy, która teoretycznie powinna nas wyciszać, ale w praktyce często sprawia, że słyszymy własne myśli na pełnym nagłośnieniu, to właśnie dźwięki natury skutecznie obniżają tętno, ciśnienie i tempo oddechu. Mówiąc prościej, kiedy słyszymy las, potok albo śpiew ptaków, nasz organizm automatycznie wrzuca tryb chill i zaczyna ładować mentalne baterie. To zresztą świetnie wpisuje się w popularne teorie psychologiczne, takie jak teoria przywracania uwagi, A R T, i teoria redukcji stresu, S R T. Obie zakładają, że kontakt z naturą działa jak regeneracyjny reset naszej psychiki. Trochę jak odświeżenie systemu, bez konieczności reinstalacji całego życia. Co ciekawe, osoby w gorszym stanie zdrowia albo takie, które przeżyły silny stres, mogą czerpać z takich dźwięków jeszcze większe korzyści. Ich wyczerpane zasoby radzenia sobie ze stresem mają po prostu więcej przestrzeni do regeneracji, jakby dostały dodatkową porcję energii.
A najlepsze? Różnorodne, mieszane dźwięki natury. Na przykład zestaw śpiew ptaków, szum deszczu i plusk strumyka działają jeszcze skuteczniej niż pojedyncze odgłosy. Prawdopodobnie wynika to z naszej wrodzonej sympatii do bioróżnorodności i bogactwa życia w naturze. W końcu świat przyrody nie lubi nudy. I my też nie. Podsumowując, naturalne dźwięki to nie tylko tło do relaksacyjnych playlist, ale realna, niefarmakologiczna metoda, która pomaga obniżyć stres i poprawić samopoczucie. A najlepsze jest to, że mamy je w zasięgu ręki. Wystarczy wyjść do parku, lasu albo po prostu zamknąć oczy i odpalić nagranie natury, które zrobi dobrze naszej głowie. Tekst i nagranie dostępne na stronie bloga w w w kropka ekonomia szczęścia kropka p l. Nagranie zostało dofinansowane ze środków Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki.